Witajcie, kochane bliźnięta, kochani, z pierwszych kart wyroczni, które już są na stole. Jesteście zachęcane do zadania sobie, chyba mam wrażenie, pytania, co jest dla Ciebie ważniejsze w ciągu dnia? Czy to są uczucia, czy to jest praca i materia? Takie mam wrażenie, ale zaraz zobaczymy, co wyjdzie. Ja się nazywam Ania i witajcie na kanale Mistycznej Babki, gdzie łączymy tarota z psychologią. A teraz zobaczmy, co się dzieje u Ciebie właśnie w materii i w uczuciach. Pod talią macie dziesiątkę materii, więc tak jakby materialnie się zaczyna, ale w materii mamy uczucia, wszystko pomieszane po prostu. I również mamy szóstkę kielichów, jeśli chodzi o Wasze życie emocjonalne. I mamy śmierć, jeśli chodzi o integrację tych dwóch energii. No, ciekawe. Ułożę teraz tylko karty, zobaczę, czy wszystko widać. I przystąpimy do interpretacji. Wasza energia przewodnia, tak jak mówiłam, no, co definiuje Wasz dzień? To jest ta energia. Fundamentalne pytanie, bo bliźnięta jesteście z natury niezwykle ciekawe. Macie rozbiegane umysły i możecie mieć często problem z tym, na czym się skupić w danym momencie. Także karta zachęca Was do tego, żebyście może się po prostu zastanowili, co dla Was jest takie ważne, bo niestety, niestety, słuchajcie, życie jest za krótkie, żeby zająć się wszystkim, co nas interesuje i doświadczyć wszystkiego naraz. Także to rozbieganie może powodować, że w tym pędzie tracicie kierunek albo zapominacie o tym, co tak naprawdę jest dla Was ważne. Tutaj są zapisane wiadomości, więc może przetłumaczę, co jest na tej karcie. Zaczynamy będąc świadomym i wdzięcznym. Słońce jako wisi na niebie, cud życia. Małe ptaszki śpiewają, a cud życia po prostu się dzieje. Wtedy staniemy na mały palec i w tym momencie pojawia się ból i cały świat jest zmniejszony do tego naszego małego palca. I teraz jak chodzimy, przypominamy sobie o tym bólu. I co zdefiniuje nasz dzień? Czy to ten ból, którego doświadczyliśmy na małym paluszku, czy to, że ten cud życia wciąż się dzieje? Bardzo fajne pytanie. Czy być może oddawanie ważności tym małym rzeczom nie otwiera nas na nędzę? Także to jest bardzo fajna historia, tak, w której myślę, że wszyscy czasami mieliśmy takie dni, w których coś się zaczyna i jedno negatywne wydarzenie prowokuje kolejne negatywne wydarzenie i już pod sam koniec mamy dosyć. Także tutaj jesteśmy zachęcani do tego, żeby w takich sytuacjach jednak przypomnieć sobie, okej, to tylko paluszek, żeby nie dopuścić do tej kaskady, że tak powiem, bólu i przede wszystkim się skupiać na cudzie życia. Natomiast myślę, że przede wszystkim może ta karta właśnie Was do tego zachęca, żeby jednak skupić się na tych rzeczach, które są ważne i tym się kierować. No właśnie, mamy tutaj archetyp nas samych, a więc to znowu skupienie na tym, co jest dla nas ważne. I pokazuje ta karta, no, jak pełni kolorów jesteście, jak cudownymi, pełnymi blasku stworzeniami jesteście. Te kolory dookoła Was, myślę, że to może właśnie są może Wasze liczne zainteresowania i pomysły. Więc co robicie dziś? W jaką stronę, w którą stronę pójdziecie? Bo wydaje mi się, że ta ilość tych możliwości no, jest nieskończona w Waszym przypadku. Jednak kluczowe wydaje się właśnie, abyście odpowiednio nakierowali to światło i przede wszystkim czerpali inspirację z Waszego środka, z Waszego serca, z tego kierunku, w którym chcecie iść, tak aby nie powstał chaos. Także nadać tej kreatywnej energii kierunek, takie mam skojarzenie. Właśnie, co nam pomaga? Pomaga nam energia Skorpiona, tu jest akurat ascendent w Skorpionie, a przeszkadza Merkury w Koziorożcu. Merkury jest, to jest bliższa Wam energia, bo Wy jesteście rządzonym znakiem przez Merkurego, a tutaj jest on w negatywie, natomiast w pozytywie jest no, energia dosyć, bym powiedziała, trudna dla Was. Nie jest ona archetypowo związana z Waszym znakiem, powiem w ten sposób. W ogóle mamy tutaj bardzo mocną energię Skorpiona, bo mamy tutaj Skorpiona, mamy również tutaj w postaci śmierci, mamy w postaci szóstki kielichów, która również jest związana ze Skorpionami, no i król pucharów to nie jest tak czysty skorpion, ale jednak jest to energia wody, więc emocje są bardzo silne, tak jakbyście byli zachęcani do tego, żeby no właśnie wykonać taki rentgen emocjonalny. Także spojrzeć do tego serca, poszukać tych płomieni, poszukać tej inspiracji. Skorpion potrafi być skryty. Myślę, że więc zalecane Wam jest, aby w czasie, kiedy przyglądacie się Waszym emocjom, może nie komunikować tego światu, a zobaczcie, tutaj jest komunikatywny, no jesteście najbardziej komunikatywnym znakiem w zodiaku. To nie jest dla Was naturalna energia, bo Wy lubicie mówić od razu, co czujecie, co chcecie robić.
Także myślę, że raczej jesteście właśnie zachęcani do tego, żeby dotknąć tematy tego miesiąca, żeby nie były tak dotykane powierzchowne i komunikowane od razu, ale właśnie to skupienie energii na wewnątrz, żeby dogłębnie je potraktować, tak? I nie pokazujcie wszystkich kart od razu. Także ta energia transformacji Skorpiona no jest dla Was trudna, bo transformacja to jest coś, co trwa przez dłuższy czas, a tutaj warto najpierw nabrać tej pewności, co chcecie robić i w którą stronę chcecie iść, a dopiero potem komentować to innym, ok? No bo właśnie ta komunikacja, czyli Merkury, jest jednak po drugiej stronie, czyli tym, co nie jest Wam zalecane. Merkury w Koziorożcu to taka energia, która no, może być zbytnio pragmatyczna, zbyt chłodna. Może jak się udajecie w tą podróż do wnętrza, pamiętajcie, żeby może nie planować za dużo, bo to też jest coś, co jest związane z Koziorożcem, bo wtedy może się okazać, że Wasz umysł od razu zacznie się skupiać na ograniczeniach, tak? Bo Wy robicie coś nowego, to sięgacie do serca, jakieś dotykacie do swoich emocji i pojawia się energia typu o nie, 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 zaraz, zaraz, to jest zupełnie mi obcy temat, ja to lepiej zostawię z boku. Także tutaj jesteście, pamiętajcie, że zachęcane do robienia tego, co dla Was nie jest takie naturalne, co jest odrobinę inne, co w jakimś stopniu przetransformuje Wasze relacje, czy Waszą pracę, czy te rzeczy, które są dla Was istotne, tak? I to jest spokojny proces odkrywania tego, co ważne. Także może również zbytnia formalność, skupianie się tylko na korzyściach, czyli co ja z tego będę miał, to może Wam nie służyć. Znaczy nie mówię, że to jest coś złego, bo no, zwłaszcza w pracy, no, robimy coś, żeby na tym w jakimś stopniu uzyskać jakąś rekompensatę. Ale może najpierw warto się skupić na odnalezieniu sensu, a nie tylko zysku, bo czasami jak się skupiamy przy tej energii Koziorożca tylko na zysku, to kończymy robiąc coś, co powoduje, że jesteśmy nieszczęśliwi. I wtedy faktycznie się zastanawiamy, ojejku, znowu muszę iść do tej pracy. Dlaczego mój dzień definiuje praca, której nie kocham? No, <laughs> to trochę mam wrażenie, że jest taka energia tutaj. No właśnie, to może przejdźmy do tej pracy wobec tego. I mamy króla emocji, króla kielichów, a więc bardzo ciekawa karta w kontekście pieniędzy. I tutaj właśnie jesteście zachęcani do tego, żeby sięgnąć do waszego serca, do tej inspiracji, która jest w środeczku, jest w środku was i poszukać być może wprowadzenia no, czegoś innego w waszej pracy, czegoś, co was emocjonalnie cieszy. Może jest to zachęta do tego, że jeśli jesteście zmuszeni, zmęczeni pracą na co dzień, może warto jest zrobić coś charytatywnie, bo emocje to, czyli kielichy to jest trochę taka karta charytatywności.
psychologii, sztuki. Także zrobić sobie coś dodatkowo, żeby nadać większego sensu temu, co robimy, tak? Podejmować decyzje tak właśnie ze środka, z waszej wnętrzności mają wynikać te decyzje, jeśli chodzi o wasze finanse, a nie tylko głową. Także tutaj jest to się wpisuje w tego Merkurego w Koziorożcach jak ostrzeżenie, tak? Myślę, że jednak to jest król emocji, więc tutaj nie macie do czynienia z jakimś brakiem stabilności finansowej, ale jesteście po prostu zachęcani do tego, co przyniesie również radość waszej duszy, a nie tylko waszemu portfelowi, o tak bym powiedziała. No i właśnie, i mamy szóstkę emocji, jeśli chodzi o wasze uczucia. Bardzo ładna karta. Jest ona związana z nostalgią. Jest związana również w jakimś stopniu z połączeniem się z waszą energią dziecka, waszego wewnętrznego dziecka. Może więc w tej podróży emocjonalnej, w tym rentgenie, do którego jesteście zachęcani, może warto wrócić. Co mnie cieszyło, kiedy byłem dzieckiem? Pamiętacie, jak rysowaliśmy jakieś zawsze na plastyce, proszono nas, żebyśmy narysowali jakiś rysunek odnośnie tego, co chcemy robić. Ile z nas tak naprawdę robi to samo, co chciało <laughs> robić? Ja chciałam być archeologiem. <laughs> I nie jestem, no niestety. Ale mam na medium Coeli mam skorpiona, więc skorpion lubi wygrzebywać właśnie wszelkiego rodzaju rzeczy, więc dajcie znać w komentarzu, jeśli macie ochotę, co chcieliście robić jako dzieci. Ale może warto do tego wrócić, może warto się zastanowić, co chciałem, co mi sprawiało przyjemność. Również może ta karta mówić o tym, bo mówimy o emocjach, prawda, ja jestem troszeczkę przy pracy wciąż, również może być to powrót kogoś z przeszłości, kogoś, z kim czujecie taką głęboką, wręcz no, karmiczną więź, tak? Poznajcie kogoś i mówicie, ojejku, ja tą osobę znam, ja ją kumam po prostu od pierwszego wejrzenia, od pierwszego zdania. Także taka osoba może się pojawić. Jeśli chodzi o powrót kogoś z przeszłości, czy coś z tego może być stałego, no ciężko powiedzieć, kochani, to wszystko zależy od tego, jak to sobie wycenicie. Ale może faktycznie dlatego jest to dotarcie do swoich własnych emocji i ta transformacja, która tutaj się pojawia, bo może się powinniście zastanowić nad tym, jeśli pojawi się ktoś z przyszłości, czy ta osoba faktycznie jest dla mnie ważna, czy jest ważna na tyle, że mogę ryzykować to, że znowu się nie uda, jeśli mamy do czynienia z jakimś eksem. No te pytania musicie sobie, kochani, zadać sami, tak? Jeśli chodzi o pary, to takie bardzo przyjemne To takie połączenie do tego, powrócenie do tego momentu, w którym się poznaliście na przykład. Może też kwestie Waszych dzieci, jeśli posiadacie, mogą być ważne, ale takie bardzo, no to jest bardzo, bardzo duża harmonia emocjonalna, bym powiedziała. Tutaj no jest Wam zapisana w tym miesiącu. No i integracja śmierci. Mamy tą energię Skorpiona, no, która, nie ukrywajmy, jest no, dosyć trudną, ale nie bójcie się jej, proszę Was <laughs> bardzo, bo to no, potężna karta. Ona zwiastuje no, zamknięcie czegoś, pozwolenie, transformację czegoś, co w zasadzie nie było dla nas korzystne, aby zaczęło się coś nowego. To jest ten moment, w którym grzebiemy naszą starą ja, aby narodził się motyl, tak? Ta transformacja z kokonów pięknego, tutaj akurat to nie jest motyl, tutaj to jest ćma, i wzniesienie się ponad te nasze ograniczenia, tak? Powiedzieliśmy sobie, żebyście nie pozwalali się ograniczać. Aby ta tęcza no, mogła zabłysnąć, należy czemuś pozwolić odejść. Być może to jest ta wersja siebie, Was samych, która jest rozbiegana, powierzchowna, która się właśnie skupia na tym drobnym, przekłutym palcu, a tak naprawdę po zakończeniu procesu tej transformacji to no, stajecie się tym blaskiem, tak? Stajecie się tą nową istotą, która może realizować swoje myśli, swoje marzenia, swoje plany i myślę, że również może zrobić miejsce na jakieś głębokie emocjonalne połączenie z inną osobą, bo tych uczuć tutaj jest bardzo, bardzo dużo. Ale pamiętajcie, żeby wejść w taki satysfakcjonujący związek, często musimy czemuś pozwolić odejść tak naprawdę wewnątrz nas i przerobić pewne rzeczy, które no, są w naszym środeczku. Także tak, bardzo fajne czytanie, kochane bliźnięta. Życzę Wam tego, żebyście podjęły te wyzwanie, żebyście zrobiły ten rentgen emocjonalny i żeby naprawdę no, narodził się wasze życie po prostu nabrało tego koloru, jaki tutaj widać. Także dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną i życzę Wam cudownego miesiąca. Pa, pa!